Święci błogosławieni, ej, to byli ludzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, siostry i bracia. Była wymodlonym i długo oczekiwanym dzieckiem swoich rodziców. Jedynaczka, delikatna, wysmukła, cierpliwa. Kochała życie, sport, podróże, marzyła o licznej rodzinie. Miała wielu przyjaciół. W ubogich, chorych psychicznie czy narkomanach widziała Jezusa opuszczonego. Żyła tylko dziewiętnaście lat. Nazywała się Chiara Badano. Gdy bliżej poznała ją Chiara Lubich, a założycielka ruchu Focolari, nazwała ją Chiara Luce, to znaczy jasne światło. Po wyniesieniu jej do chwały ołtarzy, jej czciciele tytułują ją także Lilia, arcydzieło Boga, klejnot Kościoła. Chiara Clara Badano urodziła się dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku w Sassello, miejscowości położonej w Apeninach Liguryjskich w północnych Włoszech. Ojciec Ruggero Badano, kierowca ciężarówki, mama Maria Teresa Caviglia, gospodyni domowa. jedenaście lat od chwili ślubu modlili się i z tęsknotą czekali na dziecko. Choć wypełniała nas ogromna radość, opowiadała jej mama, natychmiast rozumieliśmy, że ona nie była tylko naszą córką, lecz przede wszystkim była dzieckiem Boga. Mama zostawiła pracę zawodową, by zajmować się córeczką. Dziewczynka miała jasne i duże oczy, słodki, bezpośredni uśmiech, była inteligentna i miała silną wolę. Mama wychowywała ją poprzez ewangeliczne przypowieści, żeby rozmawiała z Jezusem i żeby mu zawsze mówiła tak. Była zdrowa, kochała naturę i zabawę, ale od początku wyróżniała się miłością do potrzebujących, którym poświęcała uwagę i służyła, często rezygnując z chwil zabawy. Już od lat przedszkolnych wrzucała swoje oszczędności do małego pudełeczka dla murzynków. Marzyła później, żeby wyjechać do Afryki jako lekarz i leczyć dzieci.
Pewnego dnia mama poprosiła ją o wybranie zabawek, które mogłaby podarować biednym dzieciom. Chiara odłożyła na bok najładniejsze i ulubione. To były te do oddania, nie do zostawienia. Nie mogę dać biednym dzieciom brzydkich zabawek, wytłumaczyła rodzicom. Innym razem na ochotnika idzie stać w kącie, żeby jej ukarana koleżanka nie czuła się tam samotnie. Jest bardzo lubiana w szkole, ale nie chce należeć do klasowej elity. Zawsze siada w ławce z nieśmiałymi i niepopularnymi koleżankami. Normalna dziewczyna, ale miała w sobie coś, była wrażliwa na łaskę i na Boży plan wobec niej, który stopniowo się odsłaniał. Dzień przed pierwszą komunią świętą, jako prezent, otrzymuje Księgę Ewangelii. Będzie dla niej wielką księgą i nadzwyczajną nowiną. Stwierdziła, że jak łatwo było mi się nauczyć alfabetu, tak samo powinno być teraz łatwo żyć z Ewangelią. W wieku dziewięciu lat Chiara spotyka ruch Focolari. Stopniowo wprowadza w niego także swoich rodziców. Jest zafascynowana ideałem zupełnego zjednoczenia z Jezusem. Wówczas rozpoczyna się największa przygoda jej życia. Członkom tego ruchu przyświecają dwa wielkie cele: dążenie do jedności i służenie Jezusowi opuszczonemu, którego rozpoznają w każdym człowieku. Od tamtego czasu jej życie będzie nieustannym wysiłkiem, żeby stawiać Boga na pierwszym miejscu. Chcę kochać tych, których nie lubię, notuje dwunastolatka po jednym ze spotkań Focolari. Nie pozwala nikogo osądzać, a świadectwo wiary przekazuje raczej czynami niż słowami. Mówi, że szuka Boga w ateistach i tłumaczy, że wierzący powinni kochać ich jeszcze bardziej niż swoich współbraci, bo oni nie znają radości i nie wiedzą, że Bóg ich kocha. Pisze do Chiary Lubich. Odkryłam, że Jezus opuszczony jest kluczem do jedności z Bogiem i chcę Go wybrać jako mojego jedynego umiłowanego i przygotować się na Jego przyjście, wybierać Jego. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku Chiara przenosi się do Savony, by uczyć się w gimnazjum i liceum klasycznym. Mimo wysiłku ma problemy z nauką. Pozostaje na drugi rok w trzeciej klasie gimnazjum i musi powtarzać matematykę. Pojawiają się nieporozumienia z rodzicami, chociaż miłość jest silna i często dochodzi do kompromisów możliwych do zaakceptowania przez obydwie strony. Tak na przykład było z godzinami wieczornych wyjść z domu, kiedy zwłaszcza w weekend Chiara lubiła spędzać wieczory z przyjaciółmi w kawiarni.
Chiara podoba się i jest lubiana, stale otoczona przyjaciółmi i przyjaciółkami. Bardzo lubi tenis, pływanie, wycieczki górskie. Nie potrafi ustać w miejscu. Chciałaby zostać stewardessą. Ogromnie lubi tańczyć i śpiewać, lubi się elegancko ubrać, starannie uczesać, czasami zrobi sobie delikatny makijaż. Biegają za nią chłopcy, a ona mówi do przyjaciółki, wiesz, ten czy tamten mi się podoba, ale nic więcej. Latem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku wyjeżdża z młodszymi od niej dziewczynkami na kongres Focolari do Rzymu. Jest jej ciężko, że musi powtarzać klasę, ale się nie wycofuje. Pisze do rodziców, nadszedł bardzo ważny moment, spotkanie z Jezusem opuszczonym. Nie było łatwo go przyjąć i uci-, uściskać, lecz Chiara Lubich tłumaczyła dziewczynkom, że to on powinien być ich umiłowanym. Mając siedemnaście lat podczas gry w tenisa nagle odczuwa tak silny ból ramienia, że musi upuścić rakietę. Początkowo nie przywiązuje do tego wagi, podobnie zresztą lekarze. Nawroty bólu skłaniają ich jednak do przeprowadzenia dokładniejszych badań. I oto wynik jak wyrok. Rak kości z przerzutami. Jedna z najcięższych i bolesnych postaci nowotworu. Kiedy poinformowano ją o diagnozie, Chiara nie płakała, nie buntowała się. Natychmiast zapadła w ciszę, ale już po dwudziestu pięciu minutach na jej ustach pojawiła się zgoda na wolę Bożą. Często powtarzała, jeśli Ty, Jezu, tego chcesz, ja też tego chcę. Z jej twarzy nie znika szeroki uśmiech, poddaje się bardzo bolesnemu leczeniu i wciąga do tej samej miłości tych, którzy ją odwiedzają. Odmawiając morfiny, bo odbierała jej jasność, ofiarowuje wszystko za Kościół, za młodzież, za niewierzących, za ruch Focolari, za misję, pozostając pogodna i silna. Powtarza, już nic nie mam, ale mam jeszcze serce i mogę nim kochać. Podczas pobytu w szpitalu Chiara rezygnuje z własnego wypoczynku i pomaga dziewczynie w ciężkiej depresji, uzależnionej od narkotyków. Wstaje z łóżka mimo bólu, jaki odczuwa z powodu przerzutów w kręgosłupie. Potem będę miała czas, aby spać, mówi. Dopóki może, pomaga jej w myciu, czesze ją, okazuje jej czułość. Stara się prowadzić normalne i radosne życie. Pisze w pamiętniku, tę chorobę zesłał mi Jezus we właściwym momencie. Jeden z lekarzy, Antonio Delogu, wyznaje, swoim uśmiechem i wielkimi, pełnymi światła oczami pokazuje, że śmierci nie ma, a jest tylko życie. Inny lekarz, Fabio Marzi, pisze do niej, nie jestem przyzwyczajony spotykać młodych takich jak ty. Zawsze myślałem, że w twoim wieku przeżywa się wielkie emocje, szalone radości, entuzjazm. Nauczyłaś mnie, że jest to także czas pełnej dojrzałości.
Podczas świąt Bożego Narodzenia szpital, w którym leży Chiara, odwiedza kardynał Saldarini. Uderzony jej spojrzeniem pyta: masz bardzo piękny wyraz oczu, jak to możliwe? Onieśmielona odpowiada cicho: staram się kochać Pana Jezusa. Przechodzi dwie bardzo bolesne operacje. Po chemioterapii traci włosy, na której jej tak bardzo zależało. Przy każdym straconym kosmyku mówi wprost: dla Ciebie, Jezu. Nic nie pomagają operacje kręgosłupa ani chemioterapia. Rodzice przypominają jej, że za tym wszystkim kryje się jakiś tajemniczy plan Boga. Chiara kocha jeszcze goręcej. Koledze, który jedzie do Afryki z misją humanitarną, oddaje swoje oszczędności. Mówi: mnie nie są już potrzebne, ja mam wszystko. Na jednym z nagrań Chiara opowiada o bardzo bolesnym badaniu. Gdy lekarze rozpoczęli ten mały, lecz dokuczliwy zabieg, przyszła pani z promiennym uśmiechem na ustach, przepiękna. Zbliżyła się do mnie, wzięła mnie za rękę i wlała we mnie odwagę. Znikła tak szybko, jak przyszła. Więcej już jej nie widziałam. Ogarnęła mnie ogromna radość i zniknął lęk. Zrozumiałam wtedy, że gdybyśmy byli gotowi na wszystko, ileż znaków Bóg by nam zesłał. Ostatnia tomografia nie daje żadnej nadziei. Nadchodzi chwila wielkiej próby. Chiara nie chce morfiny. Tłumaczy, odbiera świadomość, że ja mogę ofiarować Jezusowi jedynie cierpienie. Chcę dzielić z Nim jeszcze przez trochę Jego krzyż. Pyta lekarzy o swój stan. Chce być wszystkiego świadoma. Pokoje w, w szpitalu, w Turynie, a potem w domu były miejscami spotkania apostolatu jedności. To jej kościół. Nawet lekarze, czasem niewierzący, zostają ogarnięci pokojem, którym emanuje wokoło i niektórzy przybliżają się do Boga. Czuli się pociągnięci jak przez magnes i do dziś ją wspominają, mówią o niej, modlą się do niej. Mamie, która ją pyta, czy bardzo cierpi, odpowiada: Jezus wybiera wybielaczem nawet czarne punkciki, a wybielacz pali. Kiedy dojdę do nieba, będę biała jak śnieg. Jest przekonana o miłości Bożej wobec niej, stwierdza: Bóg mnie kocha nieskończenie. A po nocy szczególnie trudnej powie: bardzo cierpiałam, ale moja dusza śpiewała. Przyjaciołom, którzy idą do jej domu, żeby ją pocieszać, a sami wychodzą pocieszeni, niedługo przed śmiercią tak się zwierzyła. Nawet sobie nie wyobrażacie, jaka jest moja relacja z Jezusem. Czuję, że Bóg prosi mnie o coś więcej, dużo więcej. Może zostanę w tym łóżku całe lata, nie wiem. Mnie interesuje tylko wola Boża. Wypełniać każdą Jego wolę w chwili obecnej, podjąć grę Boga. Gdyby teraz zapytano mnie, czy chcę chodzić, z postępem choroby jej nogi były sparaliżowane i cierpiała bardzo bolesne skurcze. Powiedziałabym nie, bo dzięki temu jestem bliżej Jezusa.
Chiara pod naciskiem wielu osób na kartce napisała do Maryi: Matko Boża, proszę Cię o cud uzdrowienia dla mnie. Jeśli to nie jest wola Boża, proszę Cię o siłę i o to, żebym się nigdy nie poddawała. I pozostała wierną temu zobowiązaniu. A żeby przezwyciężyć każdą przeszkodę, powtarzała: dla Ciebie, Jezu. Mamie, która martwiła się, jak będzie żyła bez niej, powtarzała: zaufaj Bogu, wystarczy, jak to zrobisz. I kiedy mnie nie będzie, idź za Bogiem i znajdziesz siłę, żeby iść naprzód. Przyjmuje z miłością każdego, kto ją odwiedza, słucha i ofiarowuje swoje cierpienie, mówiąc: ja mam co ofiarować. Nadchodzi czas, gdy jest pewna, że niedługo odejdzie z tego świata. Nie chce tego zmieniać. Nie prosi już o uzdrowienie, lecz o moc do wypełnienia woli Bożej. Właśnie wtedy przygotowuje razem z mamą uroczystość zaślubin, jak sama nazwie swój pogrzeb. Niemalże nie da rady mówić. Tłumaczy, jak chce mieć uszytą sukienkę. Decyduje, że będzie biała, bardzo prosta, z czerwonym paseczkiem. Prosi, by ubrała się w nią jej najlepsza przyjaciółka. Chce zobaczyć, jak na niej leży. Tłumaczy też mamie, jak chce być uczesana na ten dzień. Wybiera muzykę, śpiew i czytanie mszalne. Opowiada, jakimi kwiatami ma być przybrany kościół. Chce, aby ceremonia pogrzebowa była jednym wielkim, radosnym świętem. Mamo, prosi, gdy będziesz mnie przygotowywać do trumny, musisz powtarzać: teraz Chiara Luce widzi Jezusa. Mówi: nie płaczcie nade mną, ja idę do Jezusa. Na moim pogrzebie nie chcę ludzi płaczących, lecz głośno śpiewających. Przyjmując ostatni raz Jezusa w Eucharystii, wydaje się być w nim zatopiona i bardzo prosi, żeby pomodlić się modlitwą: przyjdź, Duchu Święty. Mówi do mamy: już nie proszę Jezusa, żeby przyszedł i wziął mnie do nieba, bo chcę jeszcze ofiarować Mu moje cierpienie, żeby dzielić z Nim jeszcze trochę krzyż. Szczególnie myśli o młodzieży. Młodzież jest przyszłością. Ja nie mogę już biec, ale chciałabym przekazać im pochodnię jak na olimpiadzie. Młodzi mają tylko jedno życie. Warto, żeby je przeżyli dobrze. Kiedy dowiaduje się, że wbrew temu, co zaplanowała, nie będzie mogła przekazać po śmierci swoich organów, ponieważ są już zbyt wyniszczone, wykrzykuje: teraz nie mam już niczego zdrowego, ale mam jeszcze serce i wciąż mogę nim kochać. Ostatecznie okazuje się, że rogówki dziewczyny nadają się do przeszczepu. I to będzie ostatni dar Chiary. Oblubieniec przyszedł zabrać ją o świcie siódmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku po nocy wielkich cierpień. To dzień Najświętszej Maryi Panny Różańcowej. Ostatnie jej słowa brzmiały: mamo, bądź szczęśliwa, bo ja jestem. Ciao. Cześć.
Na pogrzeb Chiary, któremu przewodniczył biskup diecezjalny, przybył wielki tłum, w tym setki młodych ludzi i wielu księży. Zespoły wokalno-instrumentalne ruchu Focolari, Gen Rosso i Gen Verde śpiewały wybrane przez nią piosenki. Piękny przykład Chiary docierał do wielu serc młodych i młodszych, poruszał ich i kierował ku Bogu. Sława jej świętości natychmiast rozszerzyła się we Włoszech i w różnych częściach świata. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku rozpoczyna się proces beatyfikacyjny na szczeblu diecezjalnym, który zakończył się w roku dwutysięcznym podczas Światowego Dnia Młodzieży. Została ogłoszona błogosławioną dwudziestego piątego września dwa tysiące dziesiątego roku w Sanktuarium Matki Bożej Miłości pod Rzymem. Beatyfikacji przewodniczył w imieniu papieża Benedykta szesnastego prefekt Kongregacji Spraw Kanonizacyjnych arcybiskup Angelo Amato. Dzień jej święta obchodzony jest dwudziestego dziewiątego października. Za szczególną patronkę wybierają ją młodzi, ale też ludzie zagubieni, poszukujący i niewierzący. Módlmy się. Ojcze, źródło wszelkiego dobra, dziękujemy Ci za wspaniałe świadectwo życia błogosławionej Chiary Luce Badano. Chiara Luce, ożywiona łaską Ducha Świętego i prowadzona światłem Jezusa, wierzyła niezłomnie w Twoją nieskończoną miłość, którą starała się odwzajemniać ze wszystkich sił, powierzając się z pełną ufnością Twojej ojcowskiej woli. Pokornie Cię prosimy, udziel również nam tego daru, byśmy żyli z Tobą i dla Ciebie. Amen.